Acapulco, sdraiati insieme sotto il sole.
Tym razem na scenie Jaka to melodia Stefano Terrazino. Witaj, dzień dobry.
Dzień dobry, buongiorno.
Buongiorno, <laughs> come stai?
Bene, bene.
<laughs> Ale mówimy po polsku, co u ciebie słychać?
Tak, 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 tak. Dobrze słychać, bardzo dobrze.
Wiem, że budujesz agroturystykę we Włoszech.
No,
<laughs> Co tam będzie, powiedz mi proszę, zdradź i zdradź również, znaczy zdradź, obiecaj, że nie opuścisz nas na zawsze.
nie, nie, nie opuszczę. Nie, nie, nie opuszczę, na pewno nie, ale chcę łączyć tę kulturę. Chcę być mostem trochę do tych dwóch krajów, które są mi bardzo blisko sercu, czyli Sycylia, region we Włoszech, gdzie skąd pochodzę i kupiłem tam ziemię i stary dom, willę, którą chcę budować, żeby tam, żeby tam się spotkali artysty, mogli się nawzajem inspirować. Będę to blisko, to jest związane sztuka, kultura i, i um, sztuka, kultura, tak, te, te dwie rzeczy.
I piękna włoska architektura.
Tak, i, tak, i architektura.
Ja już sobie to wyobrażam po prostu. Mam nadzieję, że nas zaprosisz.
No oczywiście, jak najbardziej. Tam będzie też, tworzymy też amfiteatr, żeby tam naprawdę, a i natura, no bo tam będzie natura, mamy dużo natura, zwierzęta też, żeby naprawdę wracać trochę do korzeń z każdym względem.
Opublikowałeś świetny taniec.
<laughs>
<laughs> I teraz proszę wytłumacz mi, kto tam kogo uczy tańczyć, co to jest za taniec i czy nauczysz mnie.
Jak najbardziej, wszystko, tak, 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 to jest tak. To był taniec, który widziałem we Włoszech akurat, to jest choreografia, którą robili, w, chyba, nie wiem nawet kto to zrobił tę choreografię, piosenka afrykańska, Jeruzalema, bardzo pogodna, bardzo fajna, taka łącząca ludzi. I tańczyłem to z moją rodziną. Pierwszy raz namówiłem mama, która nie lubi tańczyć, drugi brat, który nie ma też z rytmem trochę tak <laughs> kłócony, ale też namówiłem jego córkę. Tańczyliśmy wszystkie w ogrodzie i mój tata nie chciał, ale za to filmował. No było to i tyle pozytywnych komentarzy, że, że ludzi to tak, ponad dwa miliony.
I tyle odsłon w internecie.
Bo chyba to widać, że takie spontaniczne, że tak rodzina, że to łączy ludzi, czy lepiej potrafi, czy gorzej, to nieważne. I to jest piękne, że ta, taniec łączy, nie ma granicy. Sam autor się zgłosił i dziękował.
To jest piękne, tak, to jest fajne.
To jest tak ładne, że widać, że to jest jakieś szczere i od razu doszedł no, aż, aż do niego. Było bardzo miło, więc to są fajne rzeczy, takie rzeczy, które są od serca i idą jakoś tam dalej.
No to teraz od serca na dobry początek dnia dla naszych widzów.
Tak. Róbcie nami, to jest bardzo proste.
Kroki od Stefano. Ja nie wiem, czy sobie poradzie, poradzę, ale super powiedział.
Powoli. Widziałeś ta mała, ta mała moja bratanica?
<laughs> Robię po swojemu.
Ona po swojemu. Ona była taka indywidualistka. Jakby co, zawsze bądź indywidualista.
Dobra, próbujemy.
<laughs> I lewa noga. Raz, dwa, trzy, cztery z biodra. Oczywiście druga. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. Teraz zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. I teraz skok. I idziemy do boku. Ra, ta, ta. I zwracamy. Ra, ta. Bardzo dobrze. Do tyłu.
Ra, ta i od początku. Super, super, bardzo dobrze na pierwszy raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pa, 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 a, ra, a, ta, a, ta i skok. I ra, ta, super, do boku, do boku, dobrze, dobrze, i do tyłu.
Ła, już nie pamiętam, <laughs> dobra, wystarczy.
Ale dobrze, dobrze, dobrze.
Mam nadzieję, że Państwo próbowali razem z nami przed e, telewizorami. No i co? Dziękuję Ci za taki piękny początek dnia.
Ja dziękuję.
Pozdrawiamy Państwa serdecznie, życzymy pięknego, miłego dnia i oczywiście zapraszamy na sobotę przed telewizory, program Jaka to Melodia.
Pozdrawiam wszystkich. Dokładnie.
Do zobaczenia.
Ciao, ciao.